Chłopaki, trzymajcie się fotela, bo dziś będzie grubo. Mam dla Was temat, który może dosłownie pomnożyć Wasze pieniądze, ale jednocześnie może je kompletnie spalić. Mowa o armory w Counter-Strike'u, o skrzynkach, skinach, inwestycjach, które mogą w najbliższych miesiącach wystrzelić do kosmosu. Dziś powiem Wam, co planuję kupować, kiedy to zrobię i jakie jest ryzyko, żeby nie wtopić swojej kasy, więc jedziemy z tym. Ja jestem Szymon, a to kanał stricte o inwestowaniu na Steamie, więc jeżeli interesujesz się tą tematyką, to polecam Ci zasubskrybować, zalajkować oraz napisać jakiś wartościowy komentarz. A przypominam, że na mój drugi kanał wleciał film odnośnie inwestowania, więc możecie go tam zobaczyć. Bez zbędnego przedłużania przechodzimy do dzisiejszego filmu. O co chodzi z tym Armory? Dla osób, które nie wiedzą, w CS2 mamy coś takiego jak system Armory. To taki ala specjalny sklep ze skrzynkami i skinami. Wprowadzili go w październiku 2024 i od tego czasu sporo osób spekuluje, kiedy zostanie on całkowicie zaktualizowany. Wielu graczy myślało, że wyjdzie to z premierą sezonu trzeciego, ale Valve nic wtedy nie zmieniło. Najwięcej plotek oczywiście słyszeliśmy o Fever Case, że on ma wypaść i tak dalej. Ale słuchajcie, ta skrzynka przynosi Valve prawie 30 milionów złotych miesięcznie, więc kto by usuwał takiego złotego grala? No chyba nikt, kto myśli racjonalnie, a Valve, wiemy, lubi pieniążki, tak jak my inwestorzy. Moim zdaniem taka realna zamiana to dopiero gdy z Armory wypadnie Gallery Case. I moim zdaniem stanie się to w okolicy października, gdzie ten tryb będzie świętował swoje pierwsze urodziny. Ale dlaczego uważam, że Gallery Case to szansa i może warto się w niego zaopatrzyć? Patrząc na to, że Fever Case jest otwierany bardzo, ale to bardzo często, można powiedzieć, że nawet mega często, to Gallery Case ma w sobie skiny takie jak Vaporwave, no i w sumie chyba tyle. Przestało się już robić to ciekawe, więc nie będę mówił o większej ilości tych skinów, bo są po prostu do dupy. Na świecie takich Vaporwave'ów jest tylko 84 tysiące sztuk tego skina. To powiem Wam szczerze, że jak na skina ze skrzynki to bardzo mało, biorąc pod uwagę popularność tego skina, bo nie jest on najbrzydszy. Dla porównania dajmy skina, jakim jest AK Vulcan, występuje on dwukrotnie częściej, a jego cena jest bardzo wysoka. Jeśli Gallery Case wypadnie z Armory, Vaporwave może wystrzelić z ceną i to dosyć mocno. Ale uwaga, jest ryzyko, że Valve może wyrzucić tą skrzynkę i trafi ona na przykład do aktualnego dropu lub coś w tym stylu. No bo prawda jest taka, że nigdy nie uświadczyliśmy czegoś takiego jak wyrzucenie skrzynki z Armory, więc nie wiemy, jak do końca się to będzie odbywać.
A sponsorem dzisiejszego filmu jest strona csgoskins. Jest to jedna z najlepszych stron do otwierania skrzynek, gdzie znajdziesz zdecydowanie procentowo lepszy drop niż w Counter-Strike 2.
Na stronie znajduje się coś dla osób, które nie chcą wydawać na to pieniędzy, a są to skrzynki darmowe, które odnawiają się co 24 godziny i możecie otwierać je za darmo codziennie. Jak widzicie, ja niestety nie trafiłem nic drogiego, ale mogę otwierać tą skrzynkę codziennie. Logując się z moim kodem INWESTOR dostajesz 10% bonusu do wpłaty, jak i 2 zł i 10 groszy, czyli kolejną darmową skrzynkę na stronie. Jest tam wiele metod płatności, takich jak Blik, skiny, krypto i tym podobne. Pamiętajcie jednak, że to gra losowa przeznaczona i wyłącznie dla osób pełnoletnich.
Na pewno ciekawą opcją jest inwestycja w charmy, bo są to mega tanie itemy, które mają naprawdę olbrzymi potencjał przez to, że posiadają na sobie unikalne patterny, których jest tak dużo, że no, ten potencjał na znalezienie czegoś naprawdę interesującego jest absolutnie ogromny, ale o tym robiłem osobny odcinek, więc można się do niego cofnąć, zobaczyć, co o tym sądzę i które charmy moim zdaniem są lepsze. No ale przechodząc dalej do skinów, to mamy tam takie hity jak na przykład M4 Fade. To jedna z najładniejszych i najbardziej pożądanych skórek do M4, no jak praktycznie każdy skin w wersji Fade. Aktualnie jest ich około 33 tysiące, to całkiem sporo, ale nadal skiny tego typu mają naprawdę duży hype. Dajmy na to, że AWP Gungnir, której no jest trochę mniej, ale potrafiła kosztować nawet 15 tysięcy złotych, więc no jeżeli cena Fade'a po jego wyrzuceniu rośnie, to wcale się w sumie nie zdziwię i jest to bardzo realne. Co prawda nie jest to opcja dla inwestorów, którzy lubią inwestować długoterminowo w coś bardzo pewnego na niskim procencie. To jest coś dla osób, które lubią podejmować ryzyko, chcą nachapać się dużej ilości pieniędzy, ale przy tym brać ryzyko na klatę. I niestety nie jest to stabilna inwestycja typu kup skrzynkę ukąszenia węża, trzymaj tyle i tyle i dostaniesz natychmiastowy profit. Bardziej traktowałbym to jak zakład z rynkiem, zakład z Valve, co zrobił z Armory. Bo prawdopodobieństwo, że Valve w sumie nic nie zrobi i będzie tylko dodawać nowe przedmioty, jest też dosyć spore. Więc nasze inwestycje, na przykład ja będę wykonywał parę takich zakładów z rynkiem we wrześniu, ale może się okazać, że Valve w sumie nic nie zmieni i skiny będą tylko i wyłącznie tanieć. Oczywiście, jeżeli chcemy zagrać tutaj bezpiecznie, możemy poczekać na to, co się dokładnie wydarzy i jak aktualizacja do Armory dojdzie. Jeżeli zobaczymy, że na przykład Gallery Case wyleciał, no to na przykład jeżeli ta cena nie wzrośnie jakoś błyskawicznie, będziemy mogli się w to zapakować już zdecydowanie, ale to zdecydowanie bezpieczniej. A jeśli ta cena wystrzeli, to prawdopodobnie pociąg już nam odjedzie. Napiszcie, co wy sądzicie o takim inwestowaniu w Armory. Ja wiem, że jest to trochę bardziej ryzykowne i chcę tutaj to podkreślić, że nie jest to takie pewne, jakby mogło się wydawać.